Witam w kolejnym wydaniu Gotuj, tym razem Gotuj z Bożenką. A dzisiaj będę robiła nasze tradycyjne wieprzowe mielowe. Mam tutaj 70 gram mielonej wieprzowiny, którą sama zresztą mieliłam. Mam tutaj 8 deko bułki suchej, jedna średnia cebula powiedziałabym, 2 jajka, 3/4 łyżeczki soli, pieprz, ja kocham pieprz. I oczywiście mam troszkę natki, nie każdy dodaje natkę do mielonych kotletów, ja lubię. A zależy to już od Was. Pierwsze co zrobię, to wiecie, przekroję tą bułeczkę jedną, bo ona jest sucha i namoczę ją. A w międzyczasie pokroję natkę z pietruszki, zmiksuję, tutaj mam blender, mikser do zmiksowania cebulki i zaczniemy robić, smażyć kotlety. Pierwsze to oczywiście natka. Na drobne kawałeczki. Niektórzy dodają też czosnek czy majeranek, ja tego nie robię. Dwie przyprawy, sól i pieprz. Można też również dodać pieprz ziołowy, ale akurat tego pieprzu nie mam. Teraz pokroję cebulkę i będę miksowała cebulkę, a w międzyczasie niech ta nasza bułeczka się moczy. Odciśniemy ją i też wrzucę ją tutaj do miksera i zblendujemy. A nie chcę się przekręcić na drugą stronę. Ok. I teraz cebulkę. Pokroję ją na mniejsze kawałki, będzie łatwiej ją zblendować. Dwa kawałeczki wypadły, ale już się znalazły. No, obawiam się, że będę płakać, może nie. Ale to potrwa tak 30 sekund i będzie gotowe. Chcę się upewnić, że jest dobrze zmielona na miazgę, chociaż nie przeszkadza, nie będzie przeszkadzać, jeśli znajdzie się jakiś malutki kawałeczek. I praktycznie mamy już zmieloną. I teraz zobaczę, czy bułka już się namoczyła. Jeśli tak, to będziemy odciskać bułkę. Obeszło się bez płakania. Co zrobię teraz, to wbiję dwa jajka tu z boku, bo ja zaraz je roztrzepię widelcem.
Tak jak mówiłam, 3/4 łyżeczki soli i pieprzu co najmniej też 3/4 łyżeczki. Dobrze jest bułeczkę namoczyć zawsze wcześniej, nim zaczniemy robić te kotlety. Ja nie moczyłam z tego względu, że chciałam pokazać na filmie, jak to robimy. Teraz co zrobię, to odcisnę tą bułeczkę. Trzeba ją tak naprawdę dobrze odsączyć z tej wody. Niektórzy też moczą bułkę w mleku. U nas w domu bułkę w mleku moczyło się, kiedy robiliśmy klops, czy tak zwaną pieczeń rzymską. Do mielonych kotletów zawsze bułkę moczyliśmy w wodzie. I tak ja robię, tradycyjnie jak było robione u nas w domu. Staram się dobrze odcisnąć. Jeszcze jeden kawałeczek. I zaraz wezmę tu miksera i zmiksujemy tą bułeczkę i praktycznie mamy już wszystkie składniki. Ok, dobrze, teraz odleję tą wodę i umyję ręce. Ok. Następne 30 sekund i bułeczka będzie zmielona. No, dobrze odcisnęłam. Niektórzy również biorą i używają zmieloną bułeczkę, widziałam, i zalewają wodą i dodają do mielonych. Można też tak. Ja robię tym tradycyjnym sposobem, jak było robione u mnie w domu. Ok, bułka zmielona. To naprawdę trwa szybko. Tym bardziej, że była dobrze namoczona. I teraz przełożę ją do mięsa. Pierwsze co zrobię, to widzicie, mam te dwa jajeczka. Tu ja rozbiję je widelcem troszeczkę. Ok, to wystarczy, wydaje mi się. I przełożę teraz tą bułeczkę, tą garstkę bułeczki, co tu mam. I użyję rąk do mieszania. I teraz tak, jeśli kupicie gotowe mielone ze sklepu i nie macie miksera czy czegokolwiek, powiem Wam, że widelcem też możecie drobno, czy nożem siekać drobniutko namoczoną bułkę. Też rozdrobni się bardzo łatwo. Postaram się wybrać tą łopatką wszystko do końca.
Teraz troszeczkę tylko tak wymieszam i użyję rąk. Jeśli macie jakieś inne sposoby do rozdrabniania tej bułki, gdy nie macie maszynki do mięsa czy miksera, napiszcie. Ciekawie to poczytam. Bardzo jestem ciekawa, czy w jakiś inny sposób. Ok, teraz użyję rąk. Tym bardziej, że będę zaraz obtaczała te kotlety w bułeczce i pójdą na patelnię. Długo nie trzeba mieszać, bo tego mięsa nie jest tu tak dużo. W międzyczasie podłączę gaz pod patelnią i naleję. Ja będę smażyła nie na smalcu dzisiaj, tylko na oleju. Alright. Ok, pierwszy kotlecik zrobiony. Następny. Wielkość kotletów uzależniona jest od Was. Oczywiście obtaczamy je w bułce. Ja używam jedną ręką, robię, nie chcę drugiej brudzić. <laughs> Tak robię zawsze i tak się nauczyłam. Jedną rączką, można dwoma uformułować i w bułeczkę obtoczyć na deseczkę, a potem na rozgrzany tłuszcz na patelnię. I tak po kolei, jeden po drugim. Patrzę, czy jeszcze mamy zimny tłuszcz, olej tak naprawdę. Tak jak wspominałam, ja robię na oleju. I zaraz podejdziemy do patelni i te, co zrobiłam, położę na patelnię. Jeszcze tylko jednego zrobię. Ilość kotletów uzależniona jest od wielkości. Bardzo dobrze potem podać je czy z buraczkami, czy z marchewką i ziemniaczkiem, czy z surówką z czerwonej kapusty, nawet kiszonej. Jak kto lubi. Ok, będziemy teraz smażyć. Myślę, że tłuszcz już jest nagrzany. I teraz po kolei będę kładła. Będę smażyła na takim średnim ogniu na złoto-brązowy kolor. Zastanawiam się, czy jeszcze mi się tu zmieszczą dwa, ale nie myślę. Jeden. Ok, w międzyczasie wyrobię resztę minut.
5 minut.
Zaraz podejrzymy, jak one wyglądają po drugiej stronie.
A może jeszcze chwilkę. Pół minuty, nim przekręcę następne. Tak do 5-6 minut musimy jednak smażyć na jednej stronie. O, jeszcze, widzicie? Jeszcze musimy je podpiec. Także 7 minutek. Minęło 8 minutek. Piękny kolorek. I teraz następne 7 minut. Kotleciki gotowe. Zajęło nam to w granicach 16 minut tak naprawdę z jednej i z drugiej strony, jak smażyliśmy razem. I teraz pozostały jeszcze mi 4, to dosmażyć. W sumie będzie 10 kotlecików. I jeszcze jeden. I następne 15 minut. Za 8 minut 7 ja podejrzę. Smażenia, jak widzicie, dobiegł już koniec. I teraz będzie czas na degustację. Ok, kochani, przyszedł czas na degustację, ale tak między nami, po cichutku mówiąc, powiedzcie, jak on może nie smakować? Przecież tu wszystkie świeże składniki, świeże zmielone mięsko, nasz tradycyjny polski mielony. I na pewno jest smaczny. Kwestia tylko, czy trafiliśmy z solą i z pieprzem. Soczysty, bardzo dobry. I teraz tak, z czym możemy serwować? Surówka z czerwonej kapusty, surówka z kwaśnej kiszonej kapusty, mizeria, marchewka z groszkiem, sałata, co kto lubi. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jeśli tak, to paluszek w górę. Pamiętajcie, zapiszcie się na mój kanał i do zobaczenia wkrótce. Gotuj razem z Bożenką. Bye!